Kto wstawi się za nami, u Pana co drogami krętymi każe iść. Kto nas usprawiedliwi, gdy Pan się będzie dziwił, że to my, właśnie my. Ja wstawię się za Tobą i z podniesioną głową dziękował będę, że Pan dał mi właśnie Ciebie w radości i w potrzebie, na lepsze i na złe.
Co ja zrobiłem, że się ożeniłem? Chyba pijany był. Zamiast Marysi
Zgoda, możemy się rozstać. Nie będę cię trzymała kurczowo za rękę i nie bój się. Możesz sobie iść, gdzie chcesz, dokąd chcesz i z kim chcesz. Nie rób takiej żałosnej miny. O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki dram. Jesteś to jedź, zamiast martwienia tylko pozytyw mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam.
Znalazłam ciebie gdzieś na końcu świata i wszystko Szukałam dnie, miesiące, lata i odnalazłam cię.
In the Barbie world, life in plastic, it's fantastic.
Mnie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
Znów się zepsułeś i wiem, co zrobię. Zamienię ciebie na lepsze more. Znów się zepsułeś i wiem, co zrobię. Zamienię ciebie na lepsze more.
Nie dokazuj, miła, nie dokazuj. Przecież nie jest ci znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu. Nie od razu zrobisz za całego lud.
Gdzie ci mężczyźni? Braci tacy. Sokoły karosy. Gdzie ci mężczyźni? Na miarę czasu. Gdzie te chłopy?
Jestem macho,
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę.
Majteczki, kropeczki, oko, oko, oko.
Niebieskie słoneczki.
Kobieta mnie bije. Poddaję się. Dajcie mi wszyscy święty spokój.
Facet to świnia. Mówisz, że ty o tym wiesz.
Nie bądź taki wstrzymaj się przez kilka chwil. Przestań działać jednostajnie, porozmawiaj o Einsteinie, nie bądź taki sipi.
Będę brał cię, rwał cię, cię,
Nie zaczekaj, bo powiem mamie.
Chodź, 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 usiądź na kolanka. Chodź, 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 pokażę ci bananka. Chodź, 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 wiem, że tego chcesz. Chodź, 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 zobaczysz, co to seks.
Dam ci wszystko to, co lubię, ale siebie dam, bo ślubię.
Ty jesteś piękniejsza.
Podobasz mi się bardziej niż kiedyś. Chcę z tobą być na zawsze.
Ktoś mnie pokochał na dobre i na złe. Bezchmurne z niebo znów mam nad głową, bo ktoś pokochał mnie. Ktoś mnie pokochał i wszyscy ludzie wiedzą, że ktoś mnie pokochał na dobre i na złe. Ktoś mnie pokochał, ze snu mnie zbudził, ktoś, kto
Ty nieco szalona, złuszczona to żona i w mojej twa ręka niebieska piosenka, za serca nas chwyta niebieska muzyka.
Brawa dla pary młodej jak najbardziej, proszę Państwa, zasłużone. To był piękny, trudny taniec. Naprawdę bardzo, bardzo pomysłowo i bardzo ładnie. A teraz czas na Państwa. Para młoda ma już swój pierwszy taniec za sobą.